Agata zepsuła telefon w wyniku nieszczęśliwych okoliczności. W internecie znalazła dwie oferty telefonów komórkowych. Według pierwszej oferty telefon kosztuje 1000 zł. Jeśli jednak zapisze się do newslettera firmy, otrzyma 15% rabatu. Wyda zatem wówczas 850 zł. W drugim sklepie trwa z kolei wyprzedaż. Sklep oferuje zniżkę 50 zł za każde wydane w sklepie 500 zł. Agata wypatrzyła model telefonu za 950 zł. Uwzględniając zatem promocję, zapłaciłaby za wybrany telefon 900 zł. Bardziej opłaca się Agacie zatem skorzystać z oferty pierwszego sklepu. Monika przez przypadek zepsuła swój telefon. Postanowiła kupić nowy model. Znalazła dwie oferty. Sklep zielony oferuje telefon za 1500 zł. Monika może otrzymać rabat w wysokości 20%, jeśli zapisze się do newslettera sklepu. Sklep pomarańczowy oferuje telefon za 1400 zł. Sklep przygotował jednak specjalną promocję i daje zniżkę w wysokości 50 zł za każde wydane 500 zł. W którym sklepie Monika powinna kupić telefon? W zielonym czy pomarańczowym?